Are you ready? Stand by! If you finish, unload, show clear, if clear, hammer down, holster. Range is clear!
Czekaj, bo mi zmarzła ręka, nie mogę. Weź mi to zaczaśnij, bo kurwa.
Do góry? Czy na dół?
Do góry.
Czekaj, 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 czekaj. O, coś jest nie tak. Dobra, wyciągnij. Dobra, mam, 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 nie ruszaj. Jest u góry, sprawdź.
Jest.
Okej, czas! 3, 2, 3, 8.
3, 2, 3, 8.
Dobra.